Centralnym elementem Neona są neonbooki, czyli interaktywne podręczniki i zeszyty ćwiczeń, do których bezpłatny dostęp masz nie tylko ty, lecz także twoi uczniowie. Możesz do nich dotrzeć na dwa sposoby. Klikając na ikonkę Moje książki, która znajduje się w menu bocznym po lewej stronie, bądź klikając na wybraną klasę. Po wybraniu publikacji, którą chcesz otworzyć, zyskujesz dostęp do dziesiątek interaktywnych zasobów, takich jak interaktywne plansze, interaktywne ćwiczenia czy filmy.
Aby przedstawić zdarzenia z przeszłości, historycy opisują zarówno ich przyczyny, jak i skutki.
W NeonBookach znajdziesz też takie materiały interaktywne jak nagrania, gry czy linki. Po lewej stronie zobaczysz spis treści, dzięki któremu w łatwy sposób odnajdziesz poszukiwany przez siebie materiał. Po prawej stronie znajdziesz narzędzia, dzięki którym uatrakcyjnisz lekcję. Możesz edytować wygląd strony. Łatwo odszukasz też treści na temat interesujących Cię haseł. Jeśli chcesz dodać swoje zasoby, możesz je w prosty sposób podlinkować i mieć wszystko w jednym miejscu. W razie wątpliwości możesz przejść do strony z odpowiedziami na najczęściej pojawiające się pytania. Na górze strony znajdziesz przycisk Powiązane publikacje. Dzięki niemu w łatwy sposób przejdziesz do tożsamych treści w innych publikacjach, na przykład w Neonbooku zeszytu ćwiczeń, w którym również znajdziesz wiele interaktywnych zasobów. Nie musisz już kartkować książek i szukać odpowiednich ćwiczeń. Zrobi to za Ciebie Neon. Już dziś wejdź na neon.nowaera.pl i przekonaj się, jak Neon ułatwi Ci pracę.